Zdecydowaliśmy, że nasz projekt będzie o bryłach i dodatkiem miał być mapping. A bryła to jest coś, czyli ta bryła z niczego, czyli z płaskiej kartki papieru.
Co to jest ten mapping?
Mapping to jest rzut świateł z projektora na wybrany obiekt. Może to być jakiś samochód, budynek albo nie wiem.
Po prostu pokierowałam młodzieżą, żeby zobaczyli, że będzie to jako taka ciekawostka, tak, że bryłę architektoniczną, budynek można przedstawić w ciekawy sposób. Mapping tamten polegał nawet na tym, że światło dawało takie złudzenie, jakby cała ściana się zawaliła budynku.
Najpierw się układa tą konstrukcję, ustawia projektor, czyta rzut, tak jak widzi projektor te bryły i robi się obrys. I na tych obrysach się potem robi te efekty. I się je puszcza przez projektor, a on to wyświetla jako światło.
No oni są tym zafascynowani, rodzicom opowiadają, rodziców, jutro mamy drugi dzień konferencji y, pamięci Jerzego Waldorfa, więc rodziców zaprosili na jutro, żeby rodzice widzieli również ten mapping, bo stwierdzili, że nagrany na filmie to nie jest to.
All the wonders that I yet have heard, it seems to me most strange that men should fear, seeing that death, a necessary end, will come when it will come.
W tej podstawówce to my poszliśmy tam w celu przeprowadzenia lekcji też i mieliśmy pierwsza połowa lekcji to było, zadawaliśmy pytania o sześcianach, a jak nie znali odpowiedzi, to im e, mówiliśmy. Tak, lekcję o sześcianach i dopiero potem e, ta gra.
Wcieliliśmy się w rolę nauczyciela.
I jak się sprawdziliście? Po drugiej stronie biurka.
O, myślę, że dobrze.
Podobnie gra dydaktyczna. My po prostu cały worek sześcianików kolorowych zrobiliśmy, szliśmy z, tą, z tym do szkoły podstawowej, zrobiliśmy jeszcze instrukcje, zrobiliśmy identyfikatory, tak, bo jeden był architektem w tej grze, inny budowniczym, inny dostawcą.
A co wam w tej przygodzie z projektem podobało się najbardziej?
To, że możemy pracować w grupie.
Mieliśmy okazję uczestniczyć w lekcjach, w których nauczyciel na dany temat wie mniej więcej tyle samo co my, przez co nie było czegoś takiego, że to nauczyciel nam mówił, tylko razem z nauczycielem się dowiadywaliśmy na ten temat.
A też na samym końcu ta satysfakcja, jak to wszystko zrobiliśmy, to jak zobaczyliśmy ten mapping, to
Że jednak się opłacało.
Ten końcowy efekt.
no właśnie.
Robi wrażenie.
Tak.
Było obaw, że może się nie udać?
Były, oczywiście, ponieważ my się wszyscy tego uczyliśmy od podstaw. Studenci nam tylko powiedzieli, że są tutoriale, czyli takie samouczki, gdzie jest krok po kroku, co się naciska, co się dostaje, jaki efekt. Natomiast rozpoczęliśmy od muzyki. Każdy z uczniów przyniósł efekt jakiś muzyczny i to nie jest gotowy efekt, to jest poskładana muzyka z dwóch propozycji.
Muzyka była dosyć ciężkim elementem, bo każdy miał przyjść na spotkanie z wybranymi dwoma utworami, utworami, które uważał, że mogłyby być wykorzystane w mappingu. I potem wspólnie z tych dwudziestu czterech utworów musieliśmy wybrać jeden. My akurat zestawiliśmy dwa z tą piłką na początku, co skacze. To jest początek jednej piosenki i, i drugiej potem.
Bo y, młodzież nawet w inny sposób słucha muzyki. Gdy ja ich poprosiłam, że my, y, jednak ta muzyka jest tylko dodatkiem do mappingu, ona tylko wzmacnia efekty świetlne, żeby zamknęli oczy i sobie wyobrazili, jak y, światła mogą tańczyć na tej budowli, y, no to po prostu patrzyli na mnie dosyć tak, w zasadzie, co pani od nas chce? Będziemy z zamkniętymi oczami, co to jakaś psychoterapia? Także y, byli y, no trochę tak opornie do tego nastawieni, ale jednak widzieli, że ja zamykam te oczy i każdy stwierdził, że jednak y, gdy słucha muzyki, to może się to wiązać z jakimś obrazem. I w ten sposób budowaliśmy cały plan mappingu, bo te wszystkie efekty to nie są przypadkowe kreski, przypadkowe światła. Z, z jednego wynika coś drugiego i to się musiało łączyć. A oni w tych montażach, w tym wszystkim, oni to mają na informatyce, oni są lepsi ode mnie. Także ja od nich się też dużo nauczyłam i yy, wstydzę się. Wstydzę się, że ja nie umiem tyle, ile oni, ponieważ oni potrafią powiedzieć, to się tu podłoży, to się tu tam wytnie, a ja na w zasadzie nie wiem, o czym oni rozmawiają.
Zaskoczyli panią?
Zaskoczyli. Zaskoczyli y, tą chęcią, tym, y, tym zaangażowaniem. No, myślę, że coś, coś w nich po prostu się takiego zrodziło. Oni mówią, my nawet jak nie będziemy tutaj, projekt się skończy, to my i tak będziemy robić swoje efekty i swoje, swój mapping.